Cześć, cześć kochani, dzień dobry, wasz ulubiony Andrzej z tej strony. Kolejny odcinek na kanale, na moim pamiętniku Skody Superb. Dzisiaj mija, słuchajcie, 6 miesięcy od zakupu, od odbioru auta. No i cóż, kolejne małe podsumowanie. 12 200 km za mną. Póki co cały czas zadowolenie, aczkolwiek pojawiła się jedna awaria. Już zgłosiłem to u dealera. Niestety czekam. Niestety czekam i pewnie poczekam jeszcze trochę, bo planowany termin usunięcia usterki to jest wrzesień. Zgłoszone 23 lipca. Słuchajcie, zaczęła mi się rozłazić tapicerka. Żeby było jeszcze ciekawiej, zaczęła się rozłazić na fotelu pasażera, który był używany, powiedzmy sobie, bardzo mało. No ale gdzieś w okolicach 11 tysięcy zauważyłem pęknięcie na szwie. No i cóż, zgłosiłem, uznali, że jest to naprawa gwarancyjna, więc to naprawią. Oprócz tego jeżdżę, cieszę się, jest fajnie, jest szybko. Bardzo, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, za lajki, za komentarze, bo to bardzo ważne. Ja w ogóle nie spodziewałem się, że to tak fajnie pyknie, że tyle osób będzie, bo 350 subskrybentów to uważam, że całkiem sporo. Tym bardziej, że temat jest dosyć niszowy, no bo chociaż w sumie od kiedy mam Skodę, to zauważam, jak dużo ich jeździ po polskich ulicach, ale prawda jest taka, że to jednak kanał poświęcony jednemu konkretnemu modelowi, jednemu konkretnemu egzemplarzowi, to nie jest znowuż jakieś najszersze grono odbiorców, no ale 60 parę tysięcy wyświetleń, więc to jest bardzo fajne, bardzo serdecznie Wam dziękuję, że wracacie, że komentujecie, polubiacie i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, to takie podsumowanie na chwilę obecną. W przyszłym tygodniu jadę na drugą wymianę oleju.
Pomimo tego, że Skoda według tego, co komputer pokazuje, to tak fajnie sobie producent, pewnie inni producenci robią to samo, ale to jest taki long life service, pokazuje mi, że mam wymianę oleju zaplanowaną za 18 tysięcy kilometrów jeszcze. Także spoko, do tego czasu zrobię już jeszcze dwie. Do tego czasu zrobię jeszcze dwie, ale to pewnie dlatego tak komputer pokazuje, bo mam wykupiony pakiet serwisowy chyba na 60 tysięcy kilometrów. W związku z tym nie ma się co spieszyć, prawda? Jeśli coś jest opłacone i można tego nie robić, no to lepiej tego nie robić. Zastanawia mnie tylko, ile w tym jest tak naprawdę przemyślanej, przewrotnej oszczędności, czyli tak naprawdę łojenia klienta, a ile jest wiary producenta w to, że te samochody mogą się nie psuć, że mogą jeździć na oleju 30 tysięcy kilometrów bez wymiany, że w ogóle olej w skrzyni to należy wymienić tam gdzieś tam przy 120 tysiącach. Chyba jeśli by stosować się do tych zaleceń producenta, no to podejrzewam, że lądowalibyśmy z egzemplarzami, które po prostu nie pojeżdżą więcej niż 150 czy 200 tysięcy, bo motor będzie do wymiany, skrzynia będzie do wymiany. I być może stąd się biorą też opinie o awaryjności poszczególnych modeli, poszczególnych marek. Nie wiem jak to jest, nie wiem, które dno jest prawdziwe, ale prawda jest taka, że nie zamierzam się stosować do tego, co pokazuje komputer, bo to by było po prostu głupie. Także kochani, tak jak powiedziałem, pół roku, 12 tysięcy, wszystko ok, zdjęcie tapicerki, zaraz wam to nagram na koniec odcinka. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście i cóż, zapraszam po więcej. Pa, miłego popołudnia.